Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na pyszny gulasz z selera, marchwi i papryki w pomidorach. Banalnie prosty do przygotowania, niebanalnie smaczny, naprawdę smaczny. Jeśli chcecie, spokojnie można go wzbogacić wkładką mięsną, na przykład podsmażoną wołowiną, mięsem drobiowym czy jakąś dobrą gatunkowo kiełbasą podsmażoną najpierw i dodaną na sam koniec do gulaszu, ale nie jest to konieczne, bez dodatków mięsnego to danie smakuje też wyśmienicie. Mam nadzieję, że gulasz Wam się spodoba. Jeśli zechcecie go odtworzyć, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam! Zaczynam od przygotowania warzyw. Warzywa trzeba obrać i opłukać i z grubsza osuszyć. Seler, marchew, jedna czerwona papryka, cebula i 3 ząbki czosnku. I kiedy są już obrane i opłukane i osuszone, kroję je w gulaszową kostkę. Zaczynam od selera. On będzie tutaj głównym składnikiem, więc ta kostka selerowa będzie wyznaczała mi jakość gulaszu. Taką dość grubszą kostkę kroję, czyli najpierw na pół, żeby to się stabilnie kroiło, następnie w pół plastry, każdy plaster na pół i w kostkę. Idzie to całkiem sprawnie, takiej wielkości kostka u mnie. Teraz marchew, 3-4 marchwie kroję wzdłuż na pół, następnie na ćwiartki i w kostkę. Ta kostka może być już drobniejsza, bo marchew będzie dochodzić trochę dłużej niż seler. I jedna czerwona papryka w paski, następnie w kostkę i dokładam do marchwi. Dobra? I teraz cebula i czosnek. Jedna średniej wielkości cebula obrana, kroję ją teraz na pół, a następnie kroję w kostkę lub z grubsza siekam. I 3 ząbki czosnku, przeciskam je przez praskę, od razu teraz na cebulę. I dzięki temu wszystkie składniki mam już gotowe. Rozgrzewam teraz garnek, w którym będę gotować gulasz z niewielką ilością masła klarowanego. Myślę, że na tę ilość warzyw dodam mniej więcej łyżkę masła. Rozgrzewam i na gorące dodaję cebulę oraz czosnek. Średni ogień i mieszając smażę, aż cebulka delikatnie się zrumieni. Trzeba tylko uważać, żeby czosnek się nie przypalił, więc cały czas mieszam i doglądam i w międzyczasie dodaję przyprawy. Ja dodam kurkumę, mniej więcej 1/4 łyżeczki, czarny mielony pieprz i 2 liście laurowe. Mieszam. Zaczyna to wyglądać bardzo apetycznie, przyjemny kolorek. Dodaję teraz marchew i paprykę. Mieszam, osnuwając cebulką i przyprawami. I przez mniej więcej minutę to podsmażam na średnim ogniu, tak żeby marchew i papryka delikatnie nabrały ciepła. Teraz dokładam przygotowany wcześniej seler, cały. Mieszam i ponownie osnuwam to w przyprawach i dodatkach. I chcę to teraz podgrzać, tylko żeby to mi się nie przypaliło, bo dobre 5 minut będę chciała to trzymać w garnku. Podleję to niewielką ilością wody, mieszam, zwiększam grzanie i pod przykryciem daję warzywom mniej więcej 5 minut. Po tym czasie wyglądają tak, pachną przepięknie. Mieszam to raz jeszcze I teraz dodaję pomidory. W sezonie sięgam po świeże pomidory, po prostu umyte, osuszone, pokrojone w kostkę. Można obrać ze skórki lub zostawić ze skórką. Ja zwykle zostawiam ze skórą. Można też sięgnąć po pomidory z domowych przetworów. Ja biorę niepełny litr tych pomidorów, odmierzam sobie po prostu je. I tak mam tutaj między 3/4 litra a całym litrem i wlewam to do garnka. Mieszam, doprawiam solą, pieprzem i wędzoną papryką. Jeśli nie macie wędzonej, można podmienić na zwykłą, słodką paprykę sproszkowaną. Ilość tych przypraw tak naprawdę według uznania i własnych upodobań, po prostu do smaku. Ja mniej więcej 1/3 łyżeczki soli, troszkę pieprzu i 3/4 łyżeczki papryki może. Mieszam, doprowadzam do zagotowania, po czym zmniejszam grzanie, przykrywam i gotuję pod przykryciem przez 20-25 minut, tak naprawdę do czasu, aż warzywa będą odpowiadały mi miękkością, czyli do pożądanej miękkości warzyw. Chodzi o to, żeby ich nie rozgotować, mają być przyjemne do jedzenia i dobrze uduszone. No i po tym czasie gulasz wygląda tak. Pachnie, słuchajcie, naprawdę przepięknie. Teraz próba smakowa, mieszam to i doprawiam według uznania. Ja tego już nie doprawię, dlatego że w zupełności mi ten smak odpowiada, ale z takich przypraw, które bardzo by tu pasowały, proponowałabym na przykład oregano, kumin, czyli mielony kmin rzymski, może trochę ostrej papryki, może trochę płatków chili. To już według uznania. Naprawdę można tu pokombinować, bo to bardzo wdzięczny do przyprawiania gulasz jest. Ja zostawiam tak, jak jest. Oceniam konsystencję sosu. Jeśli trzeba, uzupełniam wodą. Jeśli mi odpowiada, to zostawiam tak, jak jest. I jest gotowe, można podawać. Ja na koniec dodam tylko jeszcze siekaną natkę pietruszki, czyli myję, osuszam, z grubsza siekam i 2/3 dodaję od razu do gulaszu. Mieszam, a resztę zostawiam do posypania dania tuż przed podaniem. No i można podawać. Jeśli planujecie to wzbogacić wkładką mięsną, no to teraz jest ten moment, można dodać podsmażone mięso z cebulką i przyprawami, bądź kiełbasę z cebulką i majerankiem, no według uznania. Ja zostawiam to tak, jak jest teraz i podaję to z kaszą. Właściwie u mnie to jest mieszanka kasz i kiszoną kapustą. Posypuję natką pietruszki, czarnym sezamem i można się częstować. Przepyszne. Jak sami widzieliście, banalnie proste i sprawne do przygotowania. Taki gulasz świetnie smakuje też po podgrzaniu, więc spokojnie można ugotować więcej, a następnego dnia tylko podgrzać. Smakuje też na zimno, więc sprawdzi się doskonale jako przekąska na wynos, na przykład do pracy, do pudełeczka z kaszą czy ulubionym ryżem. Mam nadzieję, że danie przypadło Wam do gustu i że zechcecie je odtworzyć. Gorąco zachęcam, bo to jest naprawdę smaczne i wyjątkowo wartościowe odżywczo, więc od czasu do czasu można się na taki nietypowy gulasz skusić. Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na blogu Skutecznie.tv, bezpośredni link w informacjach pod filmem. Jak zawsze na koniec przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, by nie przegapić kolejnych smakowitych odcinków i inspiracji i aby pozostać w kontakcie. Dziękuję, przepysznych gulaszów Wam życzę i smacznego. Pa, pa!